Cześć, w tym wideo pokażę Ci, jak w zaledwie 15 minut i w 100% za darmo stworzyć stronę internetową dla Twojej firmy na WordPress, korzystając z całej potęgi sztucznej inteligencji. Wszystko, co widzisz na ekranie swojego monitora, czyli grafiki, zdjęcia, teksty, struktura, zakładki, zostały właśnie stworzone przez AI, a to w zaledwie kilkanaście minut. To przykładowa strona dla gabinetu dentystycznego. Oczywiście taką stronę możesz stworzyć w dowolnej niszy. Tu mamy stronę dla biura rachunkowego, czy też inna strona stworzona przez kilka minut, na przykład dla szkoły tańca. Strona, którą sobie stworzymy, będzie szybka. Zobacz, to wynik szybkości w testach na komórki 100 i na stacjonarne również 100. Przy tworzeniu tej strony internetowej na WordPress plus AI wykorzystamy sobie motyw Astra, czyli najlepszy i najszybszy motyw WordPress. Na Astrze możesz budować swoje strony zarówno korzystając z edytora Gutenberg, jak i z edytora Elementor. I dzisiaj dla odmiany właśnie zbudujemy sobie stronę korzystając z edytora Elementor. A to wszystko krok po kroku. Także zaczynajmy. Aby posiadać stronę internetową, będziesz potrzebowała dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to oczywiście domena. Domena, czyli adres internetowy, pod którym Twoja strona internetowa będzie się wyświetlać. I druga rzecz to oczywiście hosting. Hosting, czyli taki komputer, który pracuje 24 godziny na dobę, z którego wczytuje się po prostu Twoja strona internetowa, na którym pliki Twojej strony internetowej są przechowywane. Ja ze swojej strony polecam hosting CyberFolks. W opisie tego filmu znajdziesz mój link afiliacyjny. Kupując z tego linku zapłacisz sporo taniej. I dlaczego CyberFolks? CyberFolks związany jestem od 2010 roku i CyberFolks oferuje hostingi WordPress, które są po prostu szybsze. Dzięki temu, że te hostingi są dużo szybsze, Twoja strona ma bardzo dobre właśnie punkty w wynikach szybkości, dzięki czemu też lepiej pozycjonuje się w wyszukiwarce Google. Jak kupić krok po kroku domenę hosting, jak zainstalować na tej domenie czystego WordPressa, pokazuję m.in. w tym filmie. Link do tego filmu znajdziesz w opisie tego filmu, a w tym wideo już przejdziemy do pracy nad tworzeniem naszej strony internetowej na WordPress plus AI. Ja na swojej domenie mam już zainstalowanego czystego WordPressa. Tak jak mówię, jeśli nie masz jeszcze WordPressa na swojej domenie, nie masz domeny, nie masz hostingu, to w tym filmie znajdziesz wszelkie informacje, jak to zrobić szybko, krok po kroku. Tak więc loguję się teraz do kokpitu WordPressa na tej świeżej instalacji. Przejdę właśnie do kokpitu WordPress i w pierwszym kroku zainstalujemy motyw WordPress. Domyślnie mamy zainstalowany motyw na dzień dzisiejszy 25. My zainstalujemy motyw Astra. Motyw Astra, czyli najszybszy i w moim odczuciu najlepszy motyw WordPressa, na którym pracuję już od 6 lat. Dzięki motywowi Astra możesz tworzyć strony na WordPressie, korzystając właśnie między innymi z edytora Elementor, czy też z natywnego edytora Gutenberg.
Tak więc, aby zainstalować motyw Astra, wchodzimy w wygląd motywy, klikamy dodaj nowy i tu wpisujemy właśnie frazę Astra i to jest właśnie ten motyw, klikamy instaluj oraz klikamy włącz. I po aktywacji tego motywu tutaj właśnie od razu pojawi się taka informacja: zbuduj swoją wymarzoną stronę w kilka chwil z pomocą AI i mamy zacznijmy od szablonów startowych. Jeśli klikniemy ten niebieski przycisk, to zostanie zainstalowana właśnie wtyczka Starter Templates, która właśnie umożliwia tworzenie stron dzięki AI na WordPressie. Klikamy właśnie tę opcję. To jest proste, to jest, jak widzisz, intuicyjne i w ten sposób wtyczka właśnie jest w tym momencie instalowana. I jesteśmy teraz przekierowani właśnie do takiego edytora stron. I tutaj klikamy właśnie buduj z AI i następnie wprowadzamy nazwę lub tytuł naszej strony internetowej. Ja zrobię dla przykładu stronę dla kliniki dentystycznej. I tutaj tak, mamy ta strona jest dla. I tu mamy różne rzeczy do wyboru, tak? Nie ma ich tutaj dużo. Akurat dla dentysty jest taka kategoria dentist, ja ją wybiorę, natomiast gdyby tutaj nie było Twojej kategorii, to najpewniej należy kliknąć tutaj opcję Local Business, aczkolwiek to nie ma jakiegoś większego znaczenia, bo później pokażę Ci, o co tu dokładnie chodzi z tym wyborem i tak naprawdę jest on tutaj zbędny. Ale że mam akurat dentystę, to po prostu to kliknę. Tutaj klikamy, wybieramy język polski i klikamy następny. Następnie opisujemy niejako naszą firmę i fajnie tutaj jest właśnie pokazane, aby opisać w ten właśnie schemat, czyli kto, co, gdzie, dlaczego, kiedy, tak? Czyli klinika dentystyczna, napiszemy jej nazwę, działa gdzie? I tu możesz napisać oczywiście swoje miasto i napiszemy gabinet dentystyczny. Oferuje usługi dla dzieci i dorosłych, tak? Czyli tutaj pokazaliśmy, co robimy, gdzie robimy i dla kogo. Więc jeśli masz jakieś usługi, masz jakieś produkty, tutaj śmiało możesz je właśnie wpisać. I tak jak ja, po prostu napisz, kto jest Twoją grupą odbiorców. Tu jest opcja popraw za pomocą AI i tę opcję właśnie tutaj sobie wykorzystamy jak najbardziej. Klikamy to. I sztuczna inteligencja jeszcze nam tutaj właśnie rozbuduje ten opis. Klikamy następny. Tu wpisujemy nasz adres mailowy i możemy wpisać numer telefonu. Możemy też dodać linki do mediów społecznościowych. Pokażę Ci, jak to zrobić na przykładzie Facebooka. Kopiuję po prostu link do mojego fanpage'u i klikam opcję następny. I teraz zobacz, na podstawie wcześniej właśnie tego, że wybrałem niszę, czyli dentysta, to tutaj już właśnie sztuczna inteligencja wpisała tę frazę i mogę wybrać spośród zdjęć. Jeśli nie widzisz tutaj zdjęć, które by Ci pasowały, to wpisz najlepiej właśnie w języku angielskim słowo, które opisuje Twoją niszę. Te zdjęcia, które tutaj wybrała dla mnie sztuczna inteligencja, są jak najbardziej w porządku, są ładne. Oczywiście później te zdjęcia będziesz mógł wymienić na swoje. To nie jest tak, że te zdjęcia już będą finalne i później nieedytowalne. Jak najbardziej potem możesz je zmieniać, ale już będziesz miał taki właśnie kręgosłup w swojej stronie internetowej.
I wybierając te zdjęcia, staraj się też wybierać, żeby one miały różną orientację, żeby były i w poziomie, i w pionie. Tym będzie lepiej właśnie dla AI, aby tą stronę Ci wygenerowało. Dobrze, wybrałem zdjęcia i klikam opcję następny. I tutaj mamy do wyboru dwa edytory do naszej strony internetowej. Pierwszy edytor jest oczywiście domyślny natywny edytor, czyli Gutenberg. Jak tworzyć, jak edytować strony w Gutenbergu znajdziesz na moim YouTubie bardzo dużo filmów. Ja na co dzień też właśnie tworzę strony w oparciu o edytor Gutenberg, ale dziś wykorzystamy sobie dla odmiany edytor Elementor, ponieważ właśnie narzędzie ZipWP od dosłownie kilku dni oferuje właśnie edycję przy pomocy narzędzia Elementor, więc wybieramy Elementor i tutaj widzisz, na podstawie tej niszy, którą wcześniej sobie ja ustaliłem, to tutaj narzędzie ZipWP wpisało te frazy, żeby tutaj dobrać mi niejako szablony związane właśnie z moją niszą. Ja teraz mam taki dla Ciebie tip, jeśli chcesz więcej tutaj szablonów, to po prostu usuń te frazy, wtedy narzędzie ZipWP pokaże Ci wszystkie dostępne szablony. Część jest oczywiście premium, dostępna w wersji Pro narzędzia ZipWP, ale sporo też tutaj jest darmowych i właśnie z jakiegoś darmowego teraz sobie skorzystamy. Wykorzystamy sobie powiedzmy ten szablon, klikamy w niego lewym przyciskiem myszy i na tym etapie już możemy też wstępnie sobie naszą stronę tutaj dostosować. Widzimy między innymi tutaj mamy różne presety, jeśli chodzi o czcionki, a także różne presety do wykorzystania, jeśli chodzi chociażby właśnie o kolory. Później oczywiście w dostosowaniu motywu będziemy mogli sobie to śmiało edytować do woli, ale na tym etapie już możemy to zrobić. Możemy też tutaj dodać logo naszej strony, naszej firmy. Ja zostawię to tak, jak jest i klikam oczywiście kontynuuj. I tu mamy też różne funkcje, które możemy dodać do naszej strony internetowej. Między innymi możemy, jeśli na przykład chcesz zbudować sklep internetowy wykorzystując sztuczną inteligencję i WordPressa, to tu właśnie możesz wykorzystać wtedy też wtyczka zipwp, narzędzie zipwp i WordPress tutaj zainstaluje Ci wtyczkę woocommerce oraz doda produkty, które będziesz mógł później edytować, więc fajna opcja. Ja tworzę prostą stronę, wizytówkę firmową, więc tej opcji nie zaznaczam i klikamy w tym momencie rozpocznij budowanie. I tutaj w tym momencie widzimy, że aby skorzystać właśnie z tej opcji budowy, no to musimy utworzyć darmowe konto na zipwp, więc takoweż konto utworzymy. Klikamy utwórz konto zipwp i klikamy rozpocznij budowanie. I tutaj właśnie widzimy, że musimy zalogować się właśnie w narzędziu zipwp. Możemy właśnie utworzyć darmowe konto. Taką prostą stronę jak najbardziej możemy zrobić, korzystając z darmowego konta w zipwp. Tak więc jeśli jeszcze nie masz, to kliknij po prostu utwórz konto zipwp. I możesz właśnie zalogować się do swojego konta, korzystając ze swojego konta Gmail. Ja już takie konto mam, więc zaloguję się do swojego konta. Natomiast jeśli Ty nie masz i klikniesz właśnie logowanie, czy to za pomocą maila, czy to logowanie za pomocą Gmaila, To z tego, co pamiętam, na początku narzędzie ZipWP będzie Ci chciało niejako wcisnąć płatne plany. Jak tam troszkę niżej przeskrolujesz, to jest opcja Try for free, czyli wypróbuj za darmo. Więc jak najbardziej ZipWP jest dostępne za darmo. Ja loguję się teraz do swojego konta właśnie w ZipWP. I tutaj, jak widzisz, WordPress już został sparowany z moim kontem ZipWP. To sobie zamykamy i klikamy jeszcze raz rozpocznij budowanie. I jak widzisz, moja strona internetowa jest w tym momencie budowana. Ten proces potrwa około 2-3 minut. A w międzyczasie, zanim strona nam się wygeneruje, krótki blok reklamowy. Jeśli chcesz więcej wiedzy na temat tworzenia stron na WordPressie, zapraszam Ciebie oczywiście na moją stronę eakademia.online, gdzie możesz kupić mój kurs WordPress. Kurs, do którego dołączyło kilkanaście tysięcy użytkowników. Kursy możesz oczywiście kupować w pakietach, wtedy jest sporo taniej. Link do moich kursów w opisie tego filmu. I mamy informację, że nasza strona jest gotowa, możemy sobie ją właśnie podejrzeć w nowym oknie w przeglądarce. A możemy też kliknąć odwiedź pulpit nawigacyjny, wtedy zostaniemy przekierowani właśnie do kokpitu WordPressa i tu już możemy ją sobie edytować. No i tak wygląda właśnie nasza strona internetowa. Jak widzisz, jest ona w 100% uzupełniona. Wszystkie zdjęcia, grafiki, teksty zostały poprawnie dodane właśnie przez sztuczną inteligencję. Mamy też tutaj oczywiście zakładki, mamy zakładkę oferta. To możemy sobie oczywiście w 100% edytować. No i teraz w kolejnym kroku pokażę Ci, jak między innymi właśnie dodać kilka wtyczek, które między innymi przyspieszą wczytywanie się tej strony internetowej. Tak więc wchodzimy w kokpicie WordPressa tu w zakładkę wtyczki. I tak, mamy tutaj zainstalowane kilka wtyczek. Kilka jest nam niepotrzebnych, między innymi te dwie. Usuwamy je sobie, klikamy zastosuj, klikamy OK. Widzimy też, że jest zainstalowany właśnie edytor Elementor, na którym będziemy edytować sobie naszą stronę. Wtyczka szablony startowe jest nam już też niepotrzebna. Klikamy w wyłącz i po prostu ją sobie już usuniemy. Ona nie będzie nam do niczego już tutaj potrzebna. Klikamy usuń i widzimy, że jest zainstalowana wtyczka LiteSpeed Cache. Bardzo ważna wtyczka, właśnie przyspieszająca wczytywanie się naszej strony internetowej. I tu po lewej stronie właśnie mamy LiteSpeed Cache. Możemy wejść w zakładkę presety i tu ustawiamy ten trzeci, przepraszam, środkowy, czyli zalecany. I tutaj właśnie nie musisz znać się na optymalizacji, wystarczy, że wybierzesz sobie jeden z tych pięciu presetów. Ja wybieram ten środkowy, potwierdzamy i już nasza strona jest jak najbardziej tutaj zoptymalizowana. Możesz sprawdzić szybkość wczytywania się Twojej strony właśnie w narzędziu Google PageSpeed.
I jak widzisz, tutaj strona na Elementorze, jedna z tych właśnie stron postawionych dla lokalnych firm. Na komórki wynik stówka i na stacjonarne również stówka, więc wszystko śmiga jak należy. Dobrze, teraz wejdziemy sobie w opcję dostosowania motywu, czyli wygląd dostosuj i pokażę Ci, jak możesz edytować motyw. Wygląd dostosuj, edytujemy wygląd nagłówka, wygląd stopki, definiujemy niejako styl naszej strony, czy ten UI. Tutaj mamy właśnie Style Guide, taką ikonkę piórka. I jak widzisz, tutaj mamy nasze kolory, jak prezentują się nagłówki, jak prezentuje się tekst. Możemy to wszystko oczywiście sobie edytować. Mamy tutaj opcje globalne, mamy opcję typografia. Tu właśnie możemy krój pisma zarówno dla tekstu ustalić, jak i dla nagłówków, tak? I tutaj pokażę Ci, jak na przykład zmienić. Zmienimy na przykład sobie tą czcionkę, wybierzemy sobie tutaj polską czcionkę, która nazywa się Lato. Klikamy i jak widzisz, od razu ten font w nagłówku został zmieniony, tak? Możemy sobie zmienić font, jeśli chodzi o nagłówki. Również klikamy lewym przyciskiem tutaj myszy i wybierzemy sobie tutaj jakąś taką inną może czcionkę. Niech to będzie czcionka Manrope. Bardzo fajna czcionka. Pogrubimy ją do 700 i jak widzisz, od razu tutaj zostało zmienione. Całość zmian oczywiście klikamy tutaj opublikuj. Wcześniej mówiłem też o kolorach. Mamy tutaj właśnie w zakładce globalne kolory. Możemy tutaj sobie wybrać palety kolorystyczne. Mamy kilka palet tutaj do wyboru. Natomiast jeśli chcesz utworzyć swoją paletę, dodać jakieś swoje kolory, mamy tutaj opcję, możesz wybrać do woli. Ja zmienię na przykład kolor na jakiś bardziej, niech to będzie może związany z pomarańczą. O, no i wybieramy sobie taką paletę kolorystyczną. Zmiany klikamy oczywiście opublikuj. I teraz też pokażę Ci, jak tutaj, chociaż tutaj w sumie coś nam nie zagrało w tym kolorze, jeśli chodzi o to tło, a później je przeedytujemy. O, będzie też ciekawy case, żeby te tło zmienić na ciemniejsze, tak żeby ten napis był bardziej wyraźny. Teraz zobacz, tutaj w każdej stronie mamy nagłówek, tak? Tu właśnie mamy opcję nagłówka. Tutaj również mamy różne opcje designu. Mamy też tutaj nagłówek, gdzie możemy każdy z tych elementów oczywiście sobie tutaj edytować. Mamy tutaj logo, tutaj mamy menu, tutaj mamy przycisk, mamy umów wizytę, ale możemy na przykład też wpisać tutaj opcję zadzwoń i odnośnik wtedy zrobimy tel, dwukropek i tutaj należy wpisać swój numer telefonu i jak użytkownik tapnie właśnie ten przycisk, no to od razu będzie mógł do naszej firmy zadzwonić, tak? Więc tutaj sobie ustawiamy właśnie widok nagłówka. Tu możemy się oczywiście wycofać. Mamy też tutaj między innymi stopkę, tak? Stopkę edytujemy w taki sam sposób.
W jaki edytujemy nagłówek. Możemy sobie tutaj na przykład zmienić, dodajmy na przykład tutaj copyright, a tutaj na przykład dodamy taki element jak, niech to będzie na przykład widget 1. Dodajemy plusik i tutaj dodamy na przykład akapit i tutaj wstawimy na przykład link do naszej polityki prywatności, tak? Jeśli takową będziemy oczywiście później mieć, później należy oczywiście podlinkować tę politykę prywatności, zaznaczając oczywiście tutaj tę frazę, ten tekst i tutaj ikonka oczywiście możemy tu podlinkować, tak? Więc w ten sposób to edytujemy. Całość oczywiście klikamy opublikuj. Teraz oczywiście pobieżnie, że tak powiem, przeleciałem przez te opcje personalizacji motywu. Więcej oczywiście znajdziesz w moim kursie WordPress. Ponad 10 godzin wiedzy, jak tworzyć strony i sklepy internetowe na WordPressie na mojej stronie eakademia.online. No i teraz już pokażę Ci, jak edytować zawartość tej strony internetowej. Aby to zrobić, oczywiście należy wejść w edycję strony, zakładki, którą chcemy edytować. W tym przypadku będziemy edytować stronę główną, więc wchodzimy w stronę, wszystkie strony. I tutaj mamy właśnie wszystkie te zakładki, które utworzyła nam sztuczna inteligencja. Otworzę sobie moją stronę w nowym oknie. I tutaj, co prawda, te zakładki są w języku polskim. Też między innymi troszkę tak zakładka Home, czyli strona główna została pokracznie przetłumaczona na dom. To też za chwilę pokażę Ci, jak edytować, ale mamy zakładki o nas, oferty, blog, kontakt. Natomiast gdy kliknę zakładkę o nas, to tutaj oczywiście mamy pełną opisówkę zakładki o nas, natomiast zobacz, tutaj mamy to w języku angielskim i teraz należy to oczywiście spolszczyć. Mamy tą właśnie zakładkę About, czyli o nas i musimy spolszczyć właśnie ten tutaj link bezpośredni. Tak więc wchodzimy tutaj sobie strony, wszystkie strony, mamy zakładkę About i klikamy opcję Edytuj. Tu wchodzimy w opcję Edytuj i po prawej stronie mamy opcję Uproszczona nazwa i tutaj oczywiście należy to sobie spolszczyć i klikniemy o myślnik nas, tak? Klikamy Enter i spolszczymy też w tym miejscu, tak? Mamy tutaj to miejsce, klikamy o nas. Klikamy Zapisz i w lewym górnym rogu klikamy ikonkę WordPressa. Wychodzimy stąd. No i jak widzisz, zakładka o nas została już tutaj spolszczona. I teraz tak, gdyby na przykład którąś z tych zakładek chcielibyśmy usunąć, na przykład Sample Page, Privacy Policy i na przykład usuniemy zakładkę blog, tak? Nie będziemy, powiedzmy, tutaj bloga robić na tej stronie firmowej, no to oczywiście tutaj klikam przenieść do kosza i klikam zastosuj. Wchodzimy w zakładkę kosz, z kosza też sobie usuniemy te zakładki, które przed chwilą usunęliśmy. Zaznaczamy tutaj checkboxem, klikamy usuń, klikamy zastosuj lewym przyciskiem myszy. Kliknijmy na naszą stronę i tutaj, jak widzisz, mamy to menu.
Później pokażę Ci, jak te menu edytować. No ale gdybyśmy na przykład teraz chcieli edytować naszą stronę główną, to tak jak wcześniej, analogicznie w zakładce o nas, wchodzimy w zakładkę strony, wszystkie strony i mamy Home. I tutaj mamy opcję edytuj. Możemy sobie tutaj właśnie wejść w edycję, ale my od razu przejdziemy do edytora Elementor. Do tego popularnego edytora Elementor i ta nasza strona właśnie została utworzona, tu klikamy pomiń, w Elementorze składa się, jak widzisz, z kontenerów, które są taką niebieską rameczką właśnie pokazane. Tu mamy jeden kontener, tu mamy drugi. Mamy też strukturę. Możemy kliknąć lewym przyciskiem myszy w dany kontener. Wtedy zostajemy przekierowani do danego kontenera i możemy go sobie edytować. No i na przykład w tym pierwszym kontenerze mamy tą sekcję Hero, gdzie mamy właśnie to tło, bardzo niewyraźne, co za chwilę zmienimy. No i mamy tutaj opcję tego tekstu zdrowy uśmiech, tak? Możemy sobie właśnie klikać tutaj na przykład w tym miejscu, klikamy lewym przyciskiem myszy, wchodzimy sobie wtedy w zakładkę tego, w edycję tego kontenera i po lewej stronie właśnie masz układ. I mamy między innymi tutaj styl, mamy tą grafikę. Tę grafikę oczywiście możemy sobie tutaj zmienić. Tu są w bibliotece mediów te grafiki, które sztuczna inteligencja nam tutaj zaimportowała. Możemy oczywiście dodać naszą grafikę w prawym dolnym rogu, klikając wybierz, przepraszam, dodać naszą nową grafikę, klikając prześlij pliki, przepraszam. Klikamy wybierz pliki i wtedy z dysku możemy właśnie wybrać jakąś naszą grafikę. I tutaj mamy, jak widzisz, taką jasną, bardzo niewyraźną poświatę pomarańczową, tak, rzuconą. Nazywa się to nakładka tła. Możemy w ten sposób tutaj teraz tę nakładkę tła edytować. Wybierzmy jakiś kolor ciemny. O, właśnie, widzisz? Mamy też tutaj taki suwak i możemy w ten sposób właśnie dostosować. Tutaj mamy nagłówek. Oczywiście, gdybyśmy chcieli ten nagłówek edytować, to możemy to zrobić właśnie w tym miejscu, tak? Po prostu wpisując nasz tekst i w ten sam analogiczny sposób możemy edytować każdy element na naszej stronie internetowej. Tu mamy subnagłówek, czyli ten tekst, który jest poniżej. Tu mamy, zobacz, usługi. Gdy dana sekcja, powiedzmy, uznamy, że nie chcemy jej na naszej stronie internetowej, to możemy ją po prostu usunąć w tym miejscu, tak? Klikamy po prostu usuń kontener i tej sekcji już nie ma. Gdybyśmy chcieli na przykład zmienić kolejność któregoś z tych kontenerów, na przykład ten kontener dać tutaj zaraz pod tą sekcję Hero, to możemy to zrobić właśnie w tym miejscu, przeciągając po prostu lewym przyciskiem myszy. O, właśnie w to miejsce ten niebieski pasek wtedy pokazuje, że możemy upuścić lewy przycisk myszy i jak widzisz, mamy to dodane. Ale też możemy wywołać strukturę. Klikamy prawym przyciskiem myszy i mamy struktura, tak? I w ten sposób możemy też te kontenery tutaj szybciej sobie zamieniać. Oczywiście możemy też dodawać kolejne sekcje tworzyć, tak? Mamy tutaj trzy opcje do wyboru. Mamy też opcję właśnie AI.
No i tutaj, żeby z tej opcji skorzystać, oczywiście należy połączyć się ze swoim kontem w Elementorze. Nie będziemy teraz tego robić, zrobimy sobie natomiast tutaj na prosto. Mamy tutaj opcję, możemy właśnie wybrać Flexbox i wybierzmy na przykład strukturę taką dwukolumnową i w tym miejscu właśnie możemy sobie dodawać. Mamy tutaj nagłówek, a na przykład tutaj dodamy plusik, dodamy sobie tutaj zdjęcie. No właśnie w to miejsce. Oczywiście zdjęcie też możemy sobie tutaj zmienić. Wybierzmy na przykład to i w ten sposób właśnie dodajemy elementy. Zmiany możemy oczywiście podejrzeć. Klikamy tutaj oczko, podejrzyj zmiany. Otworzy nam się nasza strona wtedy w drugim oknie w przeglądarce. Całość zmian oczywiście klikamy opublikuj i wychodzimy sobie do kokpitu WordPressa. W lewym górnym rogu mamy ikonę Elementora, klikamy w lewym przyciskiem myszy, klikamy wyjdź do WordPress i tak właśnie edytujemy zakładka po zakładce. Wyjdziemy sobie jeszcze raz tutaj w lewym górnym rogu, klikając ikonkę W. I teraz pokażę Ci, jak tutaj to menu edytować. Mamy menu w zakładce wygląd oraz menu. I tutaj, jak widzisz, są te zakładki, tak? Ta pierwsza została trochę niefortunnie przetłumaczona na dom zamiast home. My ją w ogóle przetłumaczymy jako strona główna. Możemy oczywiście tutaj zmieniać kolejność. Na przykład damy o nas dalej i całość zmian oczywiście klikamy tutaj zapisz. Gdybyśmy chcieli na przykład dodać kolejne zakładki tutaj w stronę dodaj nową stronę, to oczywiście możemy w ten sposób tutaj dodać, tak? Zaznaczając tutaj checkboxem, klikamy dodaj do menu i w ten sposób właśnie dodajemy do menu. Gdy chcemy usunąć, rozwijamy w tym miejscu listę i klikamy usuń. Oczywiście możemy też do naszej strony internetowej dodać zakładkę blog, dodawać wpisy. Mamy wtedy tutaj zakładkę wszystkie wpisy oraz tutaj dodajemy właśnie kolejne wpisy. Więcej wiedzy na ten temat znajdziesz oczywiście w moim kursie na stronie eakademia.online, gdzie znajdziesz właśnie mój kurs WordPress. I zobaczmy naszą stronę i zmiany, które widzisz, nanosiliśmy tutaj się jak ładnie naniosły, więc w ten sposób pokazałem Ci, jak krok po kroku dość szybko stworzyć własną stronę przy wykorzystaniu AI oraz sztucznej inteligencji. Jeśli materiał podobał się, daj łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej wiedzy na temat WordPressa, tutaj u mnie na YouTubie również napisz, co chciałbyś konkretnie zobaczyć, jakie tematy filmów Ciebie interesują. Może motywy, może wtyczki, może tworzenie sklepów. Postaram się dla Ciebie to dograć. Do następnego wideo, trzymaj się, hej!